Cześć! Orzechów Stary. No, wokół historii tej miejscowości istnieje wiele nieporozumień, ponieważ w niektórych źródłach można wyczytać, że ten Orzechów powstał w 1264 roku i należał do zakonników z Sieciechowa. Owszem, zakonnicy zajmowali się Orzechowem, ale to nie był ten Orzechów. Oni mieli w swojej własności Orzechów leżący bliżej właśnie Sieciechowa, tam na Mazowszu, i to tamten Orzechów został zalany przez wezbrane wody Wisły. A historię tamtego Orzechowa przypisują niektórzy właśnie tej miejscowości. Ta miejscowość powstała na początku XVI wieku, została założona przez ród Sosnowskich i od samego początku wchodziła w skład dóbr sosnowickich. Dzisiaj kilka wybranych ciekawostek z historii Starego Orzechowa i Orzechowa Nowego. Kolejną pomyłką jest twierdzenie, że tutaj pod tym Orzechowem doszło do bitwy między takim groźnym generałem rosyjskim a przywódcami Konfederacji Barskiej. Owszem, bracia Pułascy zostali pobici, pokonani przez Rosjan w Orzechowie, ale tamten Orzechów leży po drugiej stronie rzeki Bug. Do końca XIX wieku Orzechów należał do rodu Sosnowskich, a w drugiej połowie XIX wieku był własnością Józefy Szwykowskiej. Taka ciekawostka, Józefa Szwykowska była siostrą matki Józefa Ignacego Kraszewskiego, naszego wielkiego polskiego poety, powieściopisarza, rekordzisty, jeśli chodzi o ilość wydanych utworów literackich. Ale wróćmy do historii, bo w pewnym momencie Szwykowska wydzierżawiła te dobra Józefowi Zaborowskiemu. Józef Zaborowski tu w tej miejscowości odniósł duży sukces gospodarczy, finansowy. On tutaj mieszkał w dworze, który tutaj był. On rozwinął tutaj hodowlę trzody chlewnej, hodowlę bydła, ale kiedy został poproszony o pomoc w organizacji powstania styczniowego, odmówił udzielenia tej pomocy. Jego poproszono o to, żeby wziął udział w zbiórce ciepłej odzieży dla powstańców, bo przecież powstanie styczniowe, styczeń, było zimno, powstańcy potrzebowali ciepłych ubrań.
I Józef Zaborowski nie udzielił pomocy organizatorom Powstania Styczniowego. Przed II wojną światową zarówno Orzechów Stary, jak i Nowy zamieszkiwała głównie ludność ukraińska. No i tutaj bardzo, bardzo prężnie działała ta partia, komunistyczna partia zachodniej Ukrainy, która później przemianowała się, czy może na bazie tej partii powstała ta nowa partia, Polska Partia Robotnicza. Polskiej Partii Robotniczej nazwę nadał sam Józef Stalin. On mocno upierał się przy tym, aby w nazwie tej partii, która miała rządzić właśnie tą Polską, powojenną Polską, żeby nie było wyrazu komunistyczna czy komunistyczny, żeby nie odstraszyć przyszłych potencjalnych członków. No i tutaj ten PPR bardzo, bardzo prężnie również działał. Wynikiem tych działań było utworzenie tutaj garnizonów, takich wiejskich garnizonów Gwardii Ludowej. Gwardia Ludowa, jak już mówiłem, to takie zbrojne ramię Polskiej Partii Robotniczej, czyli właśnie tych komunistycznych partyzantów, którzy później przyjęli nazwę Armia Ludowa, więc z Gwardii Ludowej zrobiła się Armia Ludowa. No, ci ludzie, ci partyzanci, ci zwolennicy komunizmu często brali udział w takich wspólnych akcjach z Armią Krajową, no bo przecież nic tak nie jednoczy jak wspólny wróg, a wspólnym wrogiem zarówno AL, jak i AK był właśnie Hitler, były hitlerowskie Niemcy. W Orzechowie Starym mieściła się gminna siedziba PPR, siedziba Gminnego Komitetu PPR, gminnego, ale gminy Uścimów, bo do gminy Sosnowica zarówno Orzechów Stary, jak i Orzechów Nowy należą dopiero od 1975 roku. Obie te miejscowości leżące tak na skraju lasów parczewskich, nie mające wówczas połączenia drogowego z resztą świata, bo tą drogę do Sosnowicy utworzono dopiero przy okazji budowy kanału Wieprz-Krzna, a więc to jest druga połowa lat 50. XX wieku. No więc jako taki cichy zakątek te obie miejscowości były idealne do utworzenia tutaj siedziby dowództwa lubelskiego obwodu Gwardii Ludowej, a później Armii Ludowej. Tutaj w obu tych wsiach często stacjonowali sowieccy partyzanci.
Ludność ukraińska, która zamieszkiwała Orzechów Nowy, Orzechów Stary, no okazała się bardzo gościnna dla uciekinierów, dla sowieckich uciekinierów z jenieckich obozów, zarówno pod Białą Podlaską, jak i pod Chełmem. Ci właśnie jeńcy, ci uciekinierzy tutaj w domostwach Orzechowa znajdowali schronienie. Te tereny również były w kręgu zainteresowań Armii Krajowej, a więc typowo polskiej podziemnej organizacji zbrojnej. To wszystko sprawiło, że hitlerowcy no tutaj stosowali duże represje wobec ludności mieszkającej w Orzechowie Nowym, w Orzechowie Starym. Tutaj częste były egzekucje, tutaj częste były jakieś łapanki, jakieś rozstrzeliwania. Mam taką książeczkę, taki rejestr zbrodni hitlerowskich popełnionych tutaj na tych ziemiach. No to zarówno Orzechów Nowy, jak i Orzechów Stary zajmuje tam sporo miejsca. Ten spis ludzi zamordowanych tutaj w tych miejscowościach przez hitlerowców jest bardzo długi. Tutejsza ludność cywilna no nie ginęła tylko z rąk hitlerowców. W kwietniu 1945 roku taka bojówka OUN, czyli Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów, zamordowała właśnie w Orzechowie trzy osoby z rodziny Chomiuków. Po wojnie ludność, która tutaj mieszkała w tych miejscowościach, chętnie współpracowała z nową władzą ludową, chętnie utrwalała nową władzę ludową, wstępując do takich organizacji jak Ochotnicza Rezerwa Milicji Obywatelskiej czy Urząd Bezpieczeństwa Publicznego. No i na to również odpowiedzią były zbrojne akcje polskiego podziemia niepodległościowego, Polskiej Organizacji Wolność i Niezawisłość. I tutaj zarówno w Orzechowie Nowym, jak i w Orzechowie Starym tacy najbardziej zapieczeni działacze komunistyczni, którzy najbardziej terroryzowali tutaj ludność polską, zostali przez WiN po prostu zlikwidowani. W 1946 roku, 1947 większość tutaj Ukraińców w tej wielkiej akcji wysiedlenia, przesiedlenia zostali wywiezieni do ZSRR, na ziemię obecnej Rosji, Białorusi, Ukrainy, a domostwa pozostawione po nich no właśnie zasiedlili repatrianci, polscy repatrianci z Zabuga. No i po wojnie już te życie zarówno w Orzechowie Starym, w Orzechowie Nowym się troszkę uspokoiło. I taka to oto historia tych dwóch miejscowości, Orzechowa Nowego i Orzechowa Starego. Pozdrawiam.